Andrzej Baryła, dobry wieczór. Zapraszam na Panoramę Lubelską. Nie odcinaj Lubelszczyzny od Warszawy, nie izoluj Lubelszczyzny od Europy. Billboardy z takimi hasłami pojawiły się dziś na ulicach Warszawy. W ten sposób lubelscy przedsiębiorcy chcą przekonać rząd, że budowy lubelskiej ekspresówki z Kurowa do Piaski nie można odkładać. O tym niezwykłym apelu Kamil Smerdel.
Pomysłodawcom akcji zależy na tym, by lubelskie billboardy przeczytali warszawscy ministrowie.
Mają charakter dekalogu siedemnastego przykazania: nie izoluj Lubelszczyzny od, od Warszawy. I to jest apel dla, do polityków, przede wszystkim do premiera, do ministrów, tych ludzi, którzy decydują o naszym kraju i również decydują o tej inwestycji.
Jest to typowa kampania społeczna. Tutaj nie mamy żadnej firmy, która stoi za tymi billboardami. Billboardy zostały sfinansowane przez grupę przedsiębiorców, którzy bardzo są zainteresowani rozwojem naszej części Polski, ponieważ wiadomo, że droga S siedemnaście obwodnica nie tylko będzie służyć nam, mieszkańcom Lublina, Lubelszczyzny.
Apel lubelskich przedsiębiorców, którego nie sposób nie zauważyć, już dotarł do Ministerstwa Infrastruktury.
Tutaj liczymy na po pierwsze rozstrzygnięcie przetargów już trwających, ponieważ często jest tak, że ceny uzyskiwane w przetargach są o wiele niższe niż szacunki. W tym momencie zyska, zyskujemy oszczędności. Liczymy też na dodatkowe środki, a jednocześnie chciałbym podkreślić, że ostateczna wersja programu i ostateczny projekt będzie przyjmowany przez Radę Ministrów pod koniec stycznia dwa tysiące jedenastego roku.
Na dziewiętnaście billboardów lubelscy przedsiębiorcy wydali w sumie dwadzieścia tysięcy złotych. Wcześniej w ogólnopolskim wydaniu Gazety Wyborczej opublikowali list otwarty do Donalda Tuska. Akcji cały czas kibicują lubelscy kierowcy.
Musowo, przecież my tu zginiemy. Przy tym natężeniu ruchu to jest nie do pomyślenia, żeby to nie było realizowane w, w ogóle.
Pięknych chwil wszystkim, którzy wspierają budowę drogi S siedemnaście, życzy Lubelskie.
Takim filmem emitowanym na antenie jednej z ogólnopolskich stacji telewizyjnych o budowę S siedemnaście będzie apelować Lubelski Urząd Marszałkowski. Kluczowej dla Lubelszczyzny inwestycji nie można odkładać, mówi po raz kolejny marszałek Krzysztof Hetman.
Koniec błagania i proszenia o tą drogę. Ta droga musi być po prostu zrealizowana. No, ktoś zapewniał, że, że ta droga będzie zrobiona. Ktoś się od trzech lat przygotowywał. E, ogromna ilość ludzi pracowała nad wykupem gruntu, zdobyciem e, pozwoleń e, na, na budowę decyzji środowiskowych.
Burza wokół lubelskiej siedemnastki rozpoczęła się w grudniu, kiedy okazało się, że budowa drogi ekspresowej z Kurowa do Piask z obwodnicą Lublina nie rozpocznie się tak jak zapowiadano w dwa tysiące jedenastym roku. Planowane przez rząd oszczędności ominęły tylko niewielki odcinek z Lublina do Piask, ale jego budowa problemów Lublina i Lubelszczyzny nie rozwiąże. Lubelscy przedsiębiorcy oprócz akcji billboardowej zamierzają także zorganizować manifestację w stolicy.